Witam Was, kochani. W tym filmiku pokażę Wam, jak ulepić głowę Kubusia Puchatka, którą widzicie na miniaturce tego filmu, jak i poprzedniego. Oczywiście do tego będę potrzebowała żółtej kuleczki dużej i trzech mniejszych oraz czarnego. Z tej dużej żółtej robię taki kształt i spłaszczam go. Z tyłu sobie ładnie wyrównuję. Boki sobie jeszcze można bardziej powyciągać. Tu sobie spłaszczam. Następnie biorę mniejszą kuleczkę, robię z niej łezkę. Odginam sobie do góry i przyklejam tutaj. Posuwistym ruchem łączę. Zostaje mi taka głowa. Następnie biorę końcówkę od pędzelka. Robię delikatne wgłębienia. Zostaje mi taki kształt. Biorę następnie czarną, odrywam malutkie kawałki i naklejam po obu stronach nosa. Po raz kolejny biorę czarną, robię z niej mały taki trójkącik i przyklejam na czubek.
I tak wygląda po naklejeniu. Teraz zrobię brwi. Odrywam sobie kawałki i naklejam czarną kluseczkę pod nosem, tworząc usta. Ostatnie co robię, to uszy. Kuleczki rozpłaszczam jedną i drugą i naklejam po obu stronach głowy. Następnie tę nową głowę przyklejam do starego tułowia i mój miś Puchatek jest już gotowy. Tak się on prezentuje z przodu, z boku i z tyłu. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.